To ja może opiszę ten case. To jest tak, jest budowa i nagle ty powiesz, że ty chcesz coś inaczej. I ogólnie jakby był oddzielnie projektant i oddzielnie firma budowlana, to było, o Boże, projektant musi to zmienić, a kiedy on to zmieni, on teraz nie ma czasu, my staniemy z budową, to się wszystko zatrzyma i w ogóle amba wielka, a generalny wykonawca jeszcze krzyczy, no jak chce inwestor zmieniać, to my chcemy dodatkowej kasy, bo będziemy stać, nie będziemy nic robić i w ogóle, nie, jeszcze termin wydłużymy. Oczywiście mu to pasuje, ale... Cześć, jestem Dawid Lech, jestem prezesem spółki Carcon, a w Carcon projektujemy i budujemy nowe siedziby firm. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, dlaczego warto zlecić projektowanie i budowę hal generalnemu wykonawcy. Wizja redukcji kosztów projektowania hali magazynowej kusi wielu inwestorów. Nie ma co się dziwić. Nikt nie chce niepotrzebnie wydawać pieniędzy. Sposobów na oszczędności jest co najmniej kilka. Jednak są inwestorzy, którzy wybierają najmniej korzystne rozwiązanie. Rezygnują z usług generalnego wykonawcy. Jak się często okazuje, oszczędności są tylko pozorne. Pojawiają się nowe koszty i nieznane dotąd problemy, a przecież można tego uniknąć. Zacznijmy od tego, kim jest generalny wykonawca i czym się zajmuje. Najprościej mówiąc, jest to firma, która przeprowadza budowę od początku do końca. Kompleksowo realizuje zadania, odpowiada za zarządzanie poszczególnymi etapami budowy, dba o terminy i jakość wykonania. Jej celem jest zapewnienie, że wszystko przebiegnie sprawnie i zgodnie z planem. A dlaczego warto skorzystać z usług generalnego wykonawcy? Co na to wskazuje? Po pierwsze, optymalizacja projektu. Co się pod tym kryje? Stworzenie solidnej i dobrze przemyślanej koncepcji, która spełni oczekiwania inwestora. Generalny wykonawca, taki jak Carcon, prowadzi inwestora już od etapu koncepcyjnego. Zapewnia kompletność projektu, to znaczy, że powstaje projekt, z którego da się budować, a nie tylko uzyskać pozwolenie na budowę. Nie trzeba czekać na dodatkowe dokumenty, to przekłada się na oszczędność czasu i pieniędzy. Zostając w temacie oszczędności czasu i pieniędzy, generalny wykonawca to standaryzacja rozwiązań technicznych. Nie marnuje Twojego czasu na wymyślanie koła na nowo. Korzysta ze sprawdzonych rozwiązań technicznych i najlepszych praktyk. Nie uczy się fachu za Twoje pieniądze. Nie traci czasu na niepotrzebne eksperymenty. Nie znaczy to, że do każdego klienta podchodzi tak samo. Klienci mają różne oczekiwania, a zadaniem generalnego wykonawcy jest je spełniać. Jednak można to robić, unikając popularnych błędów i optymalizując projekt pod względem ekonomii użytkowania. Po drugie, korzystanie z usług generalnego wykonawcy to optymalizacja kosztów budowy. Co się w tym zawiera? Przede wszystkim generalny wykonawca dobrze zna realia rynku budowlanego. Wie o stosowanych rozwiązaniach dotyczących odpadów i zużycia materiału. Zna trendy panujące w branży. Rozumie zmienność cen w czasie. Wie, jak oszczędzać na zakupach, a jest to możliwe m.in. dzięki skali zakupów. Generalny wykonawca często zamawia materiały w dużych ilościach, co może przekładać się na niższe ceny jednostkowe dzięki rabatom ilościowym. Nie zapominajmy, że generalny wykonawca ze względu na doświadczenie współpracuje z załogami budowlanymi, które oferują lepsze stawki, a lepsze stawki to niższe koszty budowy. Doświadczenie pozwala również na lepsze przygotowanie do radzenia sobie z problemami. To trochę tak jak z kierowcami na drogach. Młodzi kierowcy zwykle mają mocno ograniczone pole widzenia. To nie jest absolutnie atak w stronę młodych kierowców. Wszyscy doświadczeni kierowcy byli kiedyś na ich miejscu.
I wszyscy wiemy, że wraz z doświadczeniem pole widzenia się rozszerza. Dobrego generalnego wykonawcę można porównać z doświadczonym kierowcą. Widzi i przewiduje więcej. Skutecznie zarządza ryzykiem. W efekcie dba o swoje bezpieczeństwo i o bezpieczeństwo pasażerów. W tym przypadku inwestorów. Jeśli dodamy do tego, że generalny wykonawca posiada dobry sprzęt, narzędzia i technologie, które pozwalają pracować szybciej i efektywniej, zaczynamy rozumieć, dlaczego tak wielu inwestorów decyduje się na współpracę z generalnym wykonawcą. Kolejnym argumentem, który stoi za taką współpracą, jest optymalizacja czasu realizacji. To proste. Generalny wykonawca to sprawdzeni dostawcy materiałów. Powiązanie rozpoczęcia budowy z uzyskaniem pozwolenia na budowę, długoterminowe relacje z podwykonawcami, dostęp do specjalistycznej wiedzy specjalistów w różnych dziedzinach, np. inżynierów i architektów. Generalny wykonawca może szybko rozwiązać problemy techniczne i konstrukcyjne, nawet te z pozoru nie do rozwiązania. Zmiany projektowe, które wprowadza w trakcie realizacji, nie blokują procesu inwestycyjnego, minimalizują opóźnienia. Czyli generalny wykonawca robi wszystko, co skraca czas realizacji projektu i co pozwoli jak najszybciej czerpać inwestorowi zyski z nowego budynku. Po trzecie, współpraca z generalnym wykonawcą to mniejsze ryzyko odbiorowe. Ostatnim, czego chcemy po ukończeniu budowy hali magazynowej, to problemy z jej odbiorem. Dlatego przydaje się generalny wykonawca. Kiedy ta sama firma jest odpowiedzialna zarówno za projekt, jak i wykonawstwo, jest większa spójność między tym, co zostało zaprojektowane, a tym, co faktycznie jest zbudowane. Niby banał, ale ważny. Pomaga to zmniejszyć ryzyko niezgodności i błędów. Generalny wykonawca rozumie przepisy i wymagania. Nie naraża inwestora na ryzyko problemów. Dba m.in., żeby wszystkie urządzenia przeciwpożarowe zaprojektowane w obiekcie były wykonane zgodnie z projektem uzgodnionym przez rzeczoznawcę do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych, tak zwanym strażakiem. A to właśnie odbiór strażaka dla wielu inwestycji jest tym najtrudniejszym. Co jest czwartym punktem? Coś, co jeszcze bardziej ucieszy inwestorów. Gwarancja. Tak, gwarancja. Generalny wykonawca udziela gwarancji na cały budynek. Co to znaczy? W bardzo ogólnej, szerokiej perspektywie nie musisz się martwić, że hala magazynowa za tydzień zawali ci się na głowę. A bardziej fachowo? Jako inwestor nie musisz przejmować się problemami występującymi na przykład na stykach poszczególnych zakresów robót budowlanych. Generalny wykonawca wie, że obsługa gwarancyjna dużo kosztuje. Unika drobnych, niepotrzebnych i zwyczajnie nierozsądnych oszczędności, które mogą przerodzić się w olbrzymie wydatki. Wie przecież, że mała i nietrafiona oszczędność może w przyszłości słono kosztować. Przywiązuje wagę do oceny materiałów. Korzysta ze sprawdzonych dostawców. Ma świadomość, że jeśli producent oferuje materiał słabej jakości, nie ma co liczyć, że materiał wytrzyma okres gwarancji. Jednak gwarancja gwarancji nierówna. Każdy, kto zna realia tej branży, dobrze wie, że na rynku budowlanym podmioty szybko bankrutują. Dla Ciebie jako dla inwestora powinien być to znak ostrzegawczy przed podjęciem współpracy z pewnymi podmiotami. Bierz pod uwagę, że gwarancja na mały zakres od małego wykonawcy może być niepewna. Ostatnim argumentem przemawiającym za współpracą z generalnym wykonawcą, jaki dzisiaj poruszymy, jest oszczędność Twojego cennego czasu. Mówiliśmy już o optymalizacji czasu realizacji projektu. Jednak teraz mamy na myśli coś innego. Generalny wykonawca nie tylko dba o tempo pracy. Dba, żebyś Ty mógł poświęcać koordynacji projektu jak najmniej czasu. Generalny wykonawca zajmuje się procesem od A do Z.
Bierze na swoje barki ryzyko budowlane. Tak samo z ryzykiem prawnym i rozwiązywaniem sporów z dostawcami, jak i podwykonawcami. Zdejmuje z ciebie koszty rozwiązywania ewentualnych problemów na linii projektanci i inwestor. Nie musisz pełnić funkcji rozjemcy. Na co możesz liczyć? Oprócz szeregu kwestii, które już wymieniliśmy, warto wspomnieć o wsparciu technicznym po budowie. To daje Ci pewność, że w razie potrzeby możesz liczyć na fachową pomoc. Nie musisz szukać odpowiedzi na niesprawdzonych forach i pluć sobie w brodę, że nikt nie może Ci doradzić. Brak generalnego wykonawcy może kierować projekt raczej w stronę problemów i wątpliwości. Dlatego jeśli szukasz ludzi, którzy profesjonalnie zajmą się projektowaniem Twojej hali magazynowej, odwiedź naszą stronę carcon.pl. Działamy na terenie całej Polski. Dla nas nie istnieją zbyt krótkie terminy, zbyt trudne rozwiązania architektoniczne, ani zbyt wymagające technologie. Nie szukamy wymówek, tylko rozwiązań. Kliknij link w opisie. Napisz do nas i przekonaj się, czy jesteśmy generalnym wykonawcą, którego potrzebujesz. Ode mnie to już wszystko. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję, komentarz, lajka i widzimy się w kolejnym odcinku.